Kwiecień plecień, bo przeplata trochę złych gier, trochę dobrych gier. My wybraliśmy tylko te drugie. Szczególnie bogato nie będzie, ale trafi się kilka rzeczy, na które zdecydowanie warto czekać. Oto pięć najbardziej oczekiwanych przez nas gier, które ukażą się w kwietniu. Tak, wiemy, nazywa się dziwnie i jest brzydka. Ale Axiom Verge to znakomita metroidvania w starym stylu, w której nie brakuje tak współczesnych elementów, jak i odniesień do klasyki. Pewien naukowiec w bliżej niewyjaśnionych okolicznościach trafia do bardzo dziwnego świata i oczywiście musi go uratować. Fabuła nie zapowiada się może powalająco, choć bardzo inteligentnie się rozwija, ale rozgrywka jest już bez wątpienia świetna. Świat gry jest wielki, broni i umiejętności do zdobycia jest mnóstwo, a zabawy starcza na przynajmniej kilkanaście godzin. Wiemy, bo graliśmy przed premierą. Ta zaś będzie mieć miejsce pierwszego kwietnia. Gra trafi na razie na P S cztery. W przyszłości wyląduje również na Vicie i P C-tach, ale nie wiadomo jeszcze, kiedy dokładnie to się stanie. Broken Age. To od tej produkcji zaczął się boom na Kickstartera w świecie gier. Studio Double Fine chciało zrobić przygodówkę point and click w starym dobrym stylu i poprosiło o czterysta tysięcy dolarów. Udało mu się zebrać prawie trzy i pół miliona. Tak było w dwa tysiące dwunastym roku. Od tamtego czasu pojawił się już pierwszy epizod Broken Age i zebrał, cóż, mieszane recenzje. Gra była chwalona za niezwykły, trochę melancholijny klimat oraz humor, ale ganiona za niespecjalnie ciekawe zagadki. Zobaczymy, jaka będzie druga połowa. Czekamy tym bardziej, że pierwsza zakończyła się nie lada cliffhangerem. Premiera już dwudziestego ósmego kwietnia. Gra trafi na P C, P S cztery i Vita. No i co ja mam powiedzieć? Od premiery G T A pięć minęło już sporo czasu i chyba powiedziano o tej grze wszystko, co powiedzieć można. To jedna z największych, najważniejszych i najlepszych produkcji ostatnich lat. O gangsterach. Kropka. Po długim oczekiwaniu wreszcie ukaże się na P C. Stanie się to dokładnie czternastego kwietnia. No to czekamy. Chętnie zagramy po raz trzeci. I mamy tylko nadzieję, że A. P C-towy port nie będzie tak tragicznie zły jak w przypadku G T A cztery parę lat temu oraz B. Rockstar nie przesunie znowu premiery. Jedni będą znów gangsterzyć w San Andreas, a inni będą po raz kolejny przechodzić Dark Souls dwa. Takie czasy, że jednymi z najciekawszych premier są kolejne wydania tych samych gier. Dark Souls dwa Scholar of the First Sin to jeszcze raz to samo, tylko tym razem także na Xbox One i P S cztery. Bloodborne już skończyliśmy, więc pewnie, że zagramy. My byśmy nie zagrali? My? Premiera już drugiego kwietnia.
Na miejscu pierwszym Mortal Kombat X, zdecydowanie najgłośniejsza premiera kwietnia. To bezpośrednia kontynuacja świetnego Mortala z dwa tysiące jedenastego roku, który przywrócił tej serii jej dawną chwałę. Tym razem dostaniemy nie tylko lepszą oprawę graficzną, ale także zupełnie nowych wojowników, kontynuację znakomitego trybu fabularnego, świeże pomysły na zabawę w sieci i drobne zmiany w rozgrywce. Ale spokojnie, naprawdę drobne to ciągle stary dobry Mortal Kombat. Premiera czternastego kwietnia. Gra trafi na razie na P C z Windowsem, P S cztery i Xboxa One. Pojawi się także gra o takim samym tytule na Androidy i system iOS, ale to raczej ciekawostka dla zainteresowanych.